Cześć wszystkim, z tej strony Ann Varcon i witam Was w najnowszym materiale unboxingowym z serii Bakugan Armored Alliance. W ostatnim odcinku z tej serii miałam do odpakowania specjalny zestaw z Diamond Dragonoidem w wersji Core. Był to Bakugan pochodzący z pierwszej fali, natomiast dzisiaj przyjrzymy się kolejnemu zestawowi pochodzącemu już z drugiej fali figurek i będzie to też zestaw z Baku-Gear. A ostatnio nie miałam okazji odpakować żadnych właściwie zestawów z Baku-Gear, więc będzie to taka miła odmiana, jeżeli chodzi o kanał. Tak więc dzisiaj mam Wam do zaprezentowania tego oto Darkus Enocha Ultra z jego Baku-Gear Twilight Access. Ennoch to jest nowy Bakugan należący do Magnusa. Przypomina trochę takiego diabła, demona, chociaż jego wersja kulista na początku wskazywała na pochodzenie z, jak gdyby od Garganoida. Na początku wszyscy myśleli, że ten Bakugan jako prototyp to jest właśnie Garganoid. Okazało się, że to jest zupełnie nowa postać, z czego w sumie się cieszę, chociaż szkoda, że Ennoch, tak jak Nilius, nie ma okazji tak naprawdę na jakieś normalne interakcje w anime, więc w zasadzie nie znamy jego charakteru, ale może to się w przyszłości jeszcze zmieni. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o kwestię tego opakowania, no to mamy tutaj oczywiście uwzględnione imię Bakugana, Darkus Ennoch Ultra, ale co jest zmianą względem pierwszej fali figurek, nie ma tu już nazwy Baku-Gear, jest tylko po prostu wspomniane plus Baku-Gear, a w pierwszej fali była napisana zawsze nazwa danego zestawu bojowego, tu już tego nie ma. Oprócz tego mamy tutaj oczywiście wyszczególniony jeszcze jeden Bakurdzeń, czyli jest tutaj akurat magiczna tarcza, co daje całkiem ciekawy prognostyk, jeżeli chodzi o statystyki postaci. U góry oczywiście mamy art Darkus Enocha i jego zestawu bojowego Twilight Access. Standardowo, jak przystało na drugi sezon, natomiast z tyłu nie ma tutaj nic ciekawego, nie mamy tutaj żadnych modeli trzy D. Jedyne co, drobnym drukiem jest tutaj napisane, jaki jest to poziom trudności składania tego Bakugana i Ennoch to jest drugi poziom, czyli taki pomiędzy, nie za trudny, nie za łatwy, chociaż każdy Bakugan tak naprawdę po pewnym czasie staje się łatwy do składania, nawet najbardziej skomplikowany ultra. Więc w zasadzie to nie jest jakiś mocny wyznacznik tego, czy ten Bakugan jest trudny, czy nie. To jest wskazówka, ale po pewnym czasie nie ma znaczenia. No ale dobra, jeżeli chodzi o tego Darkus Enocha Ultra, to w zasadzie, jeżeli chodzi o tutaj kwestię opakowania, nie mam za dużo już więcej do opowiedzenia. Pora przejść do odpakowania tego zestawu i zobaczyć, jakie ten Bakugan ma statystyki, jak wygląda w ogóle poza tym swoim opakowaniem sama figurka. Tymczasem jeszcze w tym miejscu oczywiście chciałabym Was zachęcić do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, jeżeli podoba Wam się to, co robię na kanale, a także zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości z mojej strony. A tymczasem bierzmy się za rozpakowywanie tego zestawu. Tak więc trzy, dwa, jeden. No i tak oto prezentuje się zawartość zestawu Darkus Ennoch Ultra plus jego Baku-Gear. Na początek przyjrzę się tym wszystkim tutaj karteczkom. W normalnej sytuacji nie przyglądałabym się czemuś takiemu, ale jest to nowość, ponieważ jest to tak zwany oficjalny rulebook, czyli książka z zasadami dotycząca sposobu gry na kartach Gate Trainer, albo już mówiąc po polsku dla nas kartach otwarcia, ponieważ tutaj jest napisane samo Gate Card, bez tego słowa trainer, więc Gate Trainer oficjalnie stają się już kartami po prostu Gate Card, czyli kartami otwarcia dla nas starymi, co jest bardzo dobre. Postanowiłam przyjrzeć się tej tutaj karteczce, ponieważ uważam, że to jest dość ciekawe, że mimo wszystko taka książeczka z zasadami jest tutaj dołożona, więc dla formalności spójrzmy. Akurat po polsku jest tutaj na samym środku w zasadzie tej całej tutaj instrukcji. Same etapy gry mamy już tutaj wyszczególnione.
turlanie, które po prostu nazywam toczeniem Bakuganów. No i jak się nie otworzą, no to toczy się je ponownie. Fajnie też, że wyjaśnili tutaj w tej instrukcji dodatkowe użycie Baku-Gear i jak oni to nazwali, łączenia frakcji, czyli po prostu Bakuganu fuzji. I to są generalnie takie zasady, nie ma tutaj jakichś więcej szczegółów. No jest to bardzo, ale to bardzo uproszczone. Czas pokaże, jak to jeszcze się mniej więcej rozwinie ta gra, może jeszcze to będą zmieniać. No ale fajnie, że w ogóle taki rulebook tutaj jest dołączony. Na razie jednak go odstawię. Następna w kolejce jest ta druga karteczka. Mamy tutaj sposób składania Darkus Enocha Ultra. Po drugiej stronie mamy standardowo jeszcze oczywiście spis Bakuganów, ale to jest druga fala. Tutaj jeszcze nie ma jakichś gwałtownych zmian, jeżeli chodzi o figurki, więc w zasadzie nie ma co tutaj się zbytnio rozwodzić nad tą listą. Skupmy się zatem właśnie na instrukcji składania Darkus Enocha. Enoch to jest drugi stopień trudności, więc on powinien być całkiem prosty do składania i jest, bo w zasadzie zawiera tylko tam dziewięć kroków, jak tu jest wyszczególnionych. To jest zresztą, jak się składa Darkus Enocha Ultra, pokażę Wam w późniejszej części tego materiału. Na razie sobie odstawię tą instrukcję. A teraz zobaczmy, jakie są bakurdzenie. Na początku już mówiłam, że pierwszym wyróżnionym bakurdzeniem jest tutaj oczywiście magiczna tarcza. Drugim natomiast bakurdzeniem jest zielona piąstka, co nie jest zbyt dobrym bakurdzeniem, ale magiczna tarcza w miarę to rekompensuje. Natomiast zobaczmy, jakie statystyki niosą obydwa te bakurdzenia. Więc najpierw zielona piąstka. Daje nam ona plus jeden punkt damage oraz ma efekt dla karty Baku-Gear, dzięki której jak staniemy na tym właśnie bakurdzeniu, zdobędziemy go, to użycie karty Baku-Gear będzie nas kosztować dwie karty energii mniej, co jest fajnym efektem mimo wszystko, więc nawet jak na zieloną piąstkę to nawet nie jest źle, szczerze mówiąc. Natomiast magiczna tarcza to z kolei plus czterysta B-Power i tak samo jak w przypadku zielonej piąstki, minus dwie energie do użycia karty Baku-Gear. Powiem szczerze, ciekawe kombo. Jeżeli chodzi o bakurdzenie, jest to całkiem ciekawe kombo, szczególnie to odejmowanie energii potrzebnej do zużycia właśnie na użycie karty Baku-Gear jest ciekawe. To jest zawsze na pewno na plus i takie rdzenie mi się podobają. Co prawda przez właśnie ten efekt z Baku-Gear magiczna tarcza nie jest tak potężna, jak być powinna, ale i tak robi to robotę mimo wszystko. Więc całkiem fajne bakurdzenie. Jak na ten zestaw całkiem jest nieźle. Na razie jednak je odłożę tutaj na bok, bo na chwilę obecną nie będą nam po prostu potrzebne. I teraz czas na karty, czyli kartę supermocy, którą jest karta Baku-Gear i karta postaci dla Darkus Enocha Ultra. Więc zobaczmy, jakie statystyki przynosi nam ten Bakugan. Darkus Enoch Ultra. Bakurdzenie, które wcześniej wspomniałam, które są dla niego potrzebne, to magiczna tarcza i zielona piąstka. Podstawowy B-Power siedemset punktów oraz cztery punkty damage. Nie ma on żadnego efektu, jeżeli chodzi o tą swoją tutaj kartę postaci. Natomiast jeżeli chodzi o art, na którym tutaj został zaprezentowany, no te jego skrzydła wyglądają po prostu świetnie. Bardzo mi się podoba ich projekt, są nietypowe, ale jednocześnie mega fajne. Sam projekt postaci Enocha jest dość oszczędny, jeżeli chodzi o swoją formę. Nie ma jakichś wielkich elementów dotyczących zbroi. Ma bardzo potężne łapy, dziwnie zarysowaną głowę z dwoma takimi rogami skierowanymi do tyłu, no i pysk podobny trochę jak właśnie u Garganoida i Niliusa. Jednym słowem pasuje mimo wszystko do drużyny Magnusa. Natomiast najistotniejsze w tych wszystkich Bakuganach jak zawsze są ewolucje, a Darkus Enoch Ultra dysponuje dwoma ewolucjami na chwilę obecną. I są to kolejno ewolucje Maximus oraz Diamond. Pierwsza jest trochę tańsza, druga znacząco droższa. Zacznijmy od tej pierwszej, czyli od Maximusa. Karta Maximus kosztuje pięć kart energii, żeby ją użyć. Po ewolucji Ennoch zyskuje tysiąc czterysta B-Power oraz pięć punktów damage. Czyli jeżeli chodzi o upgrade pod względem B-Power, mamy tutaj na plus kolejne jak gdyby siedemset B-Power. Natomiast jeżeli chodzi o punkty damage, tylko jest jeden dodatkowy, więc nie jest to jakaś duża zmiana. Natomiast oprócz tego karta ewolucji Maximus oferuje nam jeszcze efekt dodatkowy, którym jest This gets plus ten points of damage if you have a fusion Bakugan on your team. Innymi słowy, jeżeli mamy w drużynie Bakugana, który jest Bakuganem fuzji, bo mamy tutaj oczywiście zaznaczony znaczek F oznaczający fuzję, to wtedy nasz Bakugan zyskuje dodatkowo dziesięć punktów damage, czyli w najlepszej sytuacji mamy tysiąc czterysta B-Power i aż piętnaście punktów damage. Jak za pięć kart energii? Myślę, że można byłoby na tym nawet pomyśleć. tysiąc czterysta B-Power nie chodzi piechotą, a już piętnaście punktów damage na pewno. Karta jest ciekawa, ale to, czy Wam się by opłacała, to już musicie zdecydować sami mimo wszystko. Natomiast art z Maximus Enochem Ultra jest bardzo dziwny. Te jego skrzydła stają się takie, no nie podobają mi się już tak bardzo jak w jego podstawowej formie tutaj na karcie postaci. No ale tak sobie wymyślili. Natomiast kolejną kartą ewolucji jest właśnie karta Diamond i ta karta kosztuje nas aż dziewięć kart energii, żeby ją zastosować. To już nie wróży niczego dobrego, szczerze mówiąc. Karty Diamond, za wyjątkiem Diamond Hydrusa Core, zazwyczaj nie są zbyt korzystne. No i tak samo jest tutaj z Enochem. Po ewolucji ten Bakugan zyskuje tysiąc czterysta B-Power i czternaście punktów damage. Innymi słowy, dostajemy właściwie to samo, co ma karta Maximus, ale za dwukrotnie prawie wyższy koszt, więc to się w ogóle nie opłaca, szczerze mówiąc. Ten koszt jest po prostu zbyt szalony, żeby mógł się udać niestety. Natomiast sam Diamond Ennoch Ultra wygląda na tej karcie całkiem fajnie. Co prawda jego poza jest wyjątkowo dziwna, czy chcieli tutaj zastosować jakiś dziwny skrót perspektywy, ale on tak średnio moim zdaniem wyszedł. Natomiast i tak te jego półprzezroczyste elementy ciała prezentują się fajnie na motywie galaksji. No ale tak mniej więcej się prezentują te karty dla Darkus Enocha Ultra. Tak się prezentują jego ewolucje przede wszystkim. Więc być może ta postać mogłaby mieć jeszcze jakiś potencjał. Natomiast jeżeli chodzi o następną kartę, czyli kartę supermocy, która idzie w tym zestawie, to jest to karta dla Baku-Gear. I dostajemy tutaj Dark Helm. Karta kosztuje trzy karty energii, żeby ją zastosować. Nie posiada żadnego efektu, natomiast daje nam plus dwieście B-Power, dwa punkty damage. Jak za trzy karty energii, to tak może nie do końca byłoby to opłacalne, natomiast jeżeli byśmy trafili na Bakurdzeń, który odejmuje no co najmniej te dwie karty energii albo nawet jedną kartę energii do zastosowania, to jak najbardziej opłacałoby nam się użyć właśnie karty Dark Helm w naszej drużynie tak naprawdę, więc warta rozważenia karta. Jeżeli chodzi natomiast o to, co sobą przedstawia, no art, okej, design jest ciekawy tego Baku-Gear, nazwijmy to, ale też nie jest jakoś super specjalny. Ot po prostu taki dziwny hełm i tyle. No ale tak mniej więcej się prezentują te karty. Odstawię je tutaj z tyłu, żeby ładnie się prezentowały za Bakuganem i wszystkimi rzeczami. Teraz czas na główną, że tak powiem, postać tego zestawu, czyli samego Darkus Enocha Ultra. To, co już na pierwszy rzut się nam tutaj wysuwa, to jest oczywiście znaczek domeny Darkus. Pięknie komponujący się na skrzydle właśnie tutaj Darkus Enocha, który jest niesamowicie wyrzeźbiony, jeżeli chodzi o swoje detale. Co prawda jest tylko pomalowany właśnie fioletową farbą, ale widać te piękne szczegóły na powierzchni skrzydła. Mamy oczywiście tutaj łapy, część ogona ze strzałeczką pomalowaną na zielony kolor, wskazującą kierunek toczenia Bakugana. Tu jest fragment głowy, no i oczywiście część z magnesem i z wypłaszczeniem charakterystycznym, plus taki dziwny diamencik jeszcze jest tutaj wyrzeźbiony. Też są łapy, te pazury, no ale w sumie nie ma tutaj jakoś wiele szczegółów. No są tylko tutaj tak naprawdę jeszcze te wystające elementy przy nogach Enocha, ale one są tak minimalne, że właściwie nie czuć prawie, że one tutaj są, nie sprawiają one problemu. Nie tak jak w przypadku pierwszego sezonu i co po niektórych Bakuganów. Natomiast nie ma tutaj dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi właśnie o tego Bakugana, który tutaj jest, bo w zasadzie jego forma jest tutaj zamknięta całkiem prosto, no nie licząc tych właśnie rzeźbień na skrzydłach. Więc na razie go tutaj odłożę, bo będę chciała go otworzyć razem z jego Baku-Gear, o ile się to uda. Teraz to Baku-Gear jeszcze na szybko. Zanim otworzę je na Bakuganie, przyjrzymy się mu tutaj bardziej z bliska. Mamy oczywiście dwie malutkie części, które przypominają coś w rodzaju jakichś takich dodatkowych działek laserowych, tak bym to przynajmniej ujęła, że to są jakieś rodzaje takich dziwnych działek. No i oczywiście główna część, czyli Baku-Gear dla Darkus Enocha. W swojej zamkniętej formie przypomina to po prostu taki toporek miniaturowy. Nie wiem, czy to uda mi się otworzyć. Okej, udało mi się. Mam nadzieję, że się nic nie złamało. Po otworzeniu mamy właśnie dwa toporki dla domeny Darkusa. Baku-Gear nazywa się Twilight Axis, czyli toporki zmierzchu. No, nie chce mi się tego za bardzo tłumaczyć teraz, więc po prostu będę na to mówić Twilight Axis. Mamy tutaj oczywiście na nich nadrukowany wzorek domeny Darkusa. Oprócz tego nie ma tutaj właściwie jakichś większych tutaj rzeźbień czy jakichś większych elementów, bo to Baku-Gear jest bardzo proste. Fajnie są pomyślane tutaj te części toporka, że te ostrza i tutaj i rękojeści są zrobione takim półprzezroczystym plastikiem. Ładnie to wygląda. Cała reszta to jest już części z magnesem oczywiście, tu są tylko lekko pomalowane, ale nie ma tutaj żadnych większych szczegółów, które można byłoby omawiać tak naprawdę. Nie ma tutaj nawet, co ciekawe, żadnej strzałeczki wskazującej nam kierunek otwierania tego Baku-Gear. Zresztą nie wyobrażam sobie, żeby tutaj jakaś strzałka po prostu była. Samo Baku-Gear składa się tymczasem po prostu w ten sposób i już tak mniej więcej się to prezentuje. Te malutkie części odstawię sobie tutaj na bok, a ten główny element Baku-Gear zrzucę na Darkus Enocha. Mam nadzieję, że uda się go w ten sposób otworzyć. Jeśli nie, trudno. Będę robić to po raz pierwszy, więc liczę się z tym, że może to po prostu nie wyjść. Więc cóż, spróbujmy to zrobić. trzy, dwa, jeden. Ja kompletnie to nie wyszło tak, jak chciałam. No ale mamy Darkus Enocha Ultra. To oczywiście te rogi trzeba mu tu otworzyć, bo to jest jedyny manualny element, jeżeli chodzi o tego Bakugana. Zdejmę na chwilę Baku-Gear i proszę bardzo, tak się prezentuje figurka Darkus Enocha Ultra.
właśnie w tej swojej pełnej formie. Na początku filmu wspomniałam, że jak ten Bakugan się pojawił w formie prototypów na Twitterze, to wszyscy myśleli, że to jest po prostu nowy Garganoid. Szczególnie po pysku tak ludzie stwierdzali, że to musi być Garganoid, no bo jest podobny. Siłą rzeczy się okazało, że to jednak nie jest Garganoid, ale trzeba przyznać, że z Garganoida ma coś w sobie ten Bakugan, szczególnie tutaj właśnie z tego pyska, który jest tu pięknie wyrzeźbiony. Zobaczcie te piękne szczegóły, które tutaj są właśnie zrobione. Poza tym mamy tutaj jeszcze elementy jego ciała, tutaj łapki, część jak gdyby sylwetki, potężne łapy. Są też także miejsca na Baku-Gear, na jego tutaj nogach. Ogonek, który umożliwia mu po prostu stanie. No i element oczywiście z magnesem, który jest właściwie identyczny, jeżeli chodzi o Dragonoida Ultra chociażby. No i także mamy skrzydełka ze swoimi pięknymi rzeźbieniami, no i znaczkiem domeny Darkusa na lewym skrzydle, więc naprawdę ładnie się to wszystko tutaj prezentuje. Tak samo jest tutaj jeszcze nadrukowane siedemset B-Power jego mocy podstawowej. Pomalowany jest tutaj oczywiście klatka piersiowa i brzuch Enocha. I to w sumie już tyle, jeżeli chodzi o takie wewnętrzne malowania tego Bakugana. Jest też trochę oczywiście rzeźbień tej jego sylwetki, która jest tutaj zastosowana. Te łapy, czy one się otwierają jakoś? Nie, one się nie otwierają. A szkoda, bo wyglądają, jakby można je było. A nie, można je teoretycznie. Hmm, nie rozumiem. Teoretycznie można je tutaj lekko poruszyć, ale nie mają jakiejś wielkiej ruchomości. Dziwne. No szkoda. Wyglądało, jakby miały taką możliwość, ale najwyraźniej nie mają, albo przynajmniej ja tego nie umiem zrobić. Ewentualnie boję się go uszkodzić, co też jest po prostu dość prawdopodobne. No ale najpiękniejszy element to jest tutaj ta głowa Enocha. Ona jest cudownie zrobiona. Myślę, że na równi z dokładnością, jeżeli chodzi o Darkus Niliusa, równie dobrze mi się podoba wersja Darkus Niliusa właśnie z tutaj Darkus Enochem. Tu mamy jeszcze oczywiście wewnętrzną część skrzydeł. Co ciekawe, ona też jest tutaj ciekawie wyrzeźbiona. Mamy takie dziwne wzorki, plus jeden pomalowany fragment właśnie zieloną farbą z jednej i z drugiej strony. No ale mówię, generalnie bardzo fajnie wykonany Bakugan. No i jeszcze jak założymy właśnie mu to Baku-Gear Twilight Axis, no dobrze, może faktycznie to Baku-Gear nie wygląda jakoś super imponująco na jego grzbiecie w porównaniu do innych Bakuganów, to w zasadzie nie jest nic ciekawego. Trochę będzie podobnie z Chaos Cyrus Ultra, bo ona ma na podobnej zasadzie stworzony Baku-Gear, który jest równie prosty w swojej zasadzie działania, ale samo w sobie to Baku-Gear wygląda niezwykle interesująco. Bardzo mi się podoba pomysł właśnie stworzenia takich toporków w formie Baku-Gear. No i jeszcze ładnie te półprzezroczyste elementy działają oczywiście w całej formie tego Bakugana. No ale tu jeszcze założę oczywiście te malutkie elemenciki do tego Bakugana, czyli mamy tutaj z jednej strony jedną, no i oczywiście z drugiej drugą, dzięki czemu nasz Bakugan jest już w całości uzbrojony. Wygląda to mimo wszystko fajnie, chociaż aż się prosi, żeby ten Bakugan miał trochę innego typu Baku-Gear. Natomiast zdejmę te części Baku-Gear jeszcze na moment, ponieważ to, co chciałam zrobić i Wam pokazać, to sposób składania tego Bakugana. Jak tylko go złożę, to oczywiście ponownie otworzę go za pomocą Baku-Gear i ponownie także uzbroję w te malutkie części. Więc tak, jeżeli chodzi o składanie tego Bakugana, mówiłam, to jest drugi stopień trudności, ale on jest prosty do złożenia tak naprawdę. Przede wszystkim manualny element, czyli rogi Enocha musimy tutaj w ten sposób złożyć. Następnie składamy tutaj głowę.
Później jedno skrzydło i drugie skrzydło. One wtedy głowę nam przytrzymują. Następnie składamy nogi i tą część z ogonem. No i na końcu idzie część z magnesem, która zamyka nam wszystko. Bardzo prosty, intuicyjny do składania Bakugan. Jeden też z przyjemniejszych Bakuganów Ultra w ogóle, jeżeli chodzi o swoją formę i sylwetkę do składania. Otworzę go tutaj ponownie i w sumie pomyślałam, może otworzę go na bakurdzeniach tym razem. Zobaczymy, czy uda się go wytoczyć w miarę poprawnie, tak żeby zrobił ten swój charakterystyczny skok, miejmy nadzieję. Strzałeczkę mamy tutaj tą stronę, czyli w tą stronę musimy go potoczyć. Zobaczmy. trzy, dwa, jeden. Okej, złapał ten bakurdzeń, nawet złapał ten lepszy, czyli magiczną tarczę i zrobił swój flip. Co prawda trochę to nie wyszło z uwagi na to, że potknął się, ale nie upadł tak, jak się spodziewałam, że może upaść przy pierwszym właśnie wyrzucie. Generalnie ładnie wyskakuje, jeżeli chodzi o wyrzut na bakurdzenie. Bez problemu łapie też je. Założę jeszcze oczywiście tutaj jego Baku-Gear, czyli Twilight Axis, a także te malutkie części dodatkowe, które ma tutaj na swoim boku, w swoich nogach w zasadzie. O, proszę bardzo. I teraz jest już w pełnej swojej okazałości uzbrojony Darkus Ennoch Ultra. Mega fajny Bakugan. Cieszę się, że dołączył do mojej kolekcji. Szkoda tylko, że on nie jest w wersji Translucent, bo od trzeciej fali wszystkie Bakugany Ultra z Baku-Gear występują w swojej wersji Translucent. Inaczej mówiąc, jest to taka wersja Bakulight po prostu. Niektórzy mogą znać to pod tą nazwą. No i trochę szkoda, że Darkus Ennoch nie jest właśnie takim Bakulightem. Szczerze miałam nadzieję, że będzie, ale okazuje się, że jednak niestety nie. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o tego Bakugana, to w zasadzie jest to tyle, co chciałam opowiedzieć o nim, o jego postaci, sylwetce i tym, jak generalnie się prezentuje jako postać tutaj ta zabawkowa. Odłożę go tutaj, niech sobie stoi przy swoich kartach razem z Baku-Gear i swoimi tutaj bakurdzeniami. Niech ładnie się po prostu prezentuje. I skoro jest to już wszystko, co chciałam opowiedzieć o tym Bakuganie, to pora na takie drobne podsumowanie z mojej strony. Statystyki tego Bakugana w formie bazowej są całkiem solidne. siedemset B-Power i cztery punkty damage to jest całkiem fajny wynik. Jeszcze dodajmy do tego bakurdzeń, którym jest magiczna tarcza, więc w najlepszej sytuacji możemy osiągnąć naprawdę wysokie statystyki już na początkowej fazie gry. Natomiast jego ewolucję, no ewolucja Maximus jeszcze miałaby jakiś sens, natomiast ewolucja Diamond jest kompletnie nietrafiona i zbyt droga w stosunku do tego, co oferuje, niestety. Natomiast karta Baku-Gear, która jest w tym zestawie, jest obiecująca, szczególnie jeżeli trafimy na Bakurdzeń, który obniży nam ilość energii potrzebnej do zastosowania takiej karty, to wtedy dwieście B-Power i dwa punkty damage dodatkowo piechotą nie chodzą. Więc karta Dark Helm może być do rozważenia, jeżeli chodzi o dodanie do swojej talii. Poza tym, jeżeli chodzi o design Enocha, ma bardzo oryginalne skrzydła. Naprawdę są mega oryginalne i ciekawie zaprojektowane. Natomiast sama sylwetka jak gdyby Enocha w tej swojej prawdziwej formie jest taka, no nie ma w sobie nic specjalnego, co mogłoby naprawdę zrobić wrażenie. On jest po prostu wykonany poprawnie, wygląda groźnie, wygląda fajnie, ale nie ma tutaj nic takiego specjalnego, co wyróżniałoby go na tle różnych innych Darkusów niestety. Natomiast sam pysk i te masywne łapy w połączeniu właśnie z ogromnymi, dziwnymi kształtem skrzydłami, to robi mimo wszystko wrażenie. Natomiast jeżeli chodzi o samą postać figurkową, tą zabawkową Darkus Enocha, Jezu, jestem nią zachwycona. Czucie tego Bakugana takim garganoidem trochę, jakby miał swoje korzenie u garganoidów. Ten łeb szczególnie jest pięknie wyrzeźbiony, sama sylwetka Enocha, no i pięknie wyrzeźbione skrzydła zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz tak naprawdę. Poza tym jego zestaw bojowy Twilight Axis wyglądają również niesamowicie. Co prawda nie są tak spektakularne jak niektóre inne Bakugear, które już miałam okazję odpakować, natomiast sam pomysł wykorzystania takich toporków jest genialny jak dla mnie. No ale w zasadzie, jeżeli chodzi o takie podsumowanie, to byłoby już wszystko, jeżeli chodzi o tego Bakugana, to jak się prezentują jego statystyki, jego forma kulista i tym podobne. Teraz pytanie do Was, jak Wam się podoba ten Bakugan? Macie już w swojej kolekcji Darkus Enocha Ultra, a może macie go w jakiejś innej domenie? Podoba Wam się Bakugear, który jest do niego dołączony? No i co sądzicie też o statystykach jego postaci? Wydaje on się Wam dobrym kandydatem do drużyny? Jak zwykle zachęcam do dzielenia się Waszymi opiniami w komentarzach. Piszmy, dyskutujmy, dzielmy się swoimi opiniami i sprawmy, żeby ten fandom w naszym kraju rósł w siłę, bo to przecież od nas fanów zależy, jak ta seria dalej będzie sobie radziła w naszym kraju. Tymczasem z mojej strony to by było już na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę pod tym filmem, a także zachęcam do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych nowości, w szczególności osób, które jeszcze się na to jeszcze nie zdecydowały. A jeżeli chodzi jeszcze o taką drobną zapowiedź kolejnego odcinka unboxingowego z serii Bakugan Armored Alliance, to już w następnym odcinku przyjrzę się kolejnemu zestawowi z Bakugear, lecz tym razem będzie to Bakugan domeny Ventus, a mianowicie Ventus Batrix Ultra, czyli ten cudowny Bakugan nietoperz domeny Ventusa, który jest nowym partnerem Wintona. Wyjątkowe w tym zestawie będzie to, że jest to pierwszy Bakugan Translucent, czyli właśnie Bakulite, jakiego będę miała okazję odpakować, więc jeżeli jesteście ciekawi, jak ten Bakugan się prezentuje, jak wyglądają jego statystyki, a także jak wygląda sam Bakugan i jego Bakugear, to mam nadzieję, że usłyszymy już się w kolejnym moim filmie unboxingowym z serii Bakugan Armored Alliance. A teraz ja już się będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych moich filmach i do zobaczenia!